To są policjanci, ale w ogóle nie powinni o mnie myśleć. Co on robi? No i patrzcie, on wjeżdża se w zwykłego człowieka, który jedzie do... Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z Emergency Hamburg na Robloxie. E, I powiem wam w tajemnicy, że jestem poszukiwanym człowiekiem, nawet o tym nie pamiętałem, powiem wam. Ale okazuje się, że dokładnie tak jest. Z tego co widzę, nie ma jakoś dużo policjantów dzisiaj na serwerze, więc może moja M P pięć miałaby gdzieś się na co przydać, nie? Jakiegoś policjanta odstrzelić, kogoś tam odwalić i wiecie, i już można, można myśleć o jakichś kradzieżach. Policja sobie jedzie, patrzcie, wywalone w nas ma całkowicie, a my moglibyśmy zacząć oczywiście od smuglera, e, w sensie od smuglera, od Truck Company po prostu, gdzieś tutaj na harbor dojechać i sobie coś e, tam ukraść, także można tak zrobić. Ja oczywiście tylko przypomnę na początku odcinka, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. O, i mam do was pytanie, bo Flotar mi powiedział, że można stworzyć własną na przykład koszulkę w Robloxie z własnym jakimś logotypem. Czy to jest, to jest pytanie do was, czy wiecie coś na ten temat, czy to jest trudne i czy ktoś na przykład chciałby kupić taką Robloxową koszulkę, nie wiem, za pięć Robuxów powiedzmy, jakbym zrobił. Czy w ogóle byłoby jakiekolwiek zainteresowanie, żeby zrobić własną koszulkę, nie? Coś takiego, bo zrobić myślę, że i tak bym chciał zrobić, nawet jakby to nie miało być na sprzedaż, ale to jak ja zrobię taką koszulkę, to ja ją muszę też kupić sam. Okej, nie wiem co oni robią. Okej, go-, gość miał taser, on jest ukrytym kopem. E, czy ja muszę ją później samemu sobie kupić, czy jak to wygląda, nie? W ogóle. Dobra. Lecimy dalej w takim razie. Szukamy teraz tak, e, gościa z bronią. Dealera szukamy w sensie. Licząc, że gdzieś tutaj on jest i... A, dealer jest tam jednak. Dobra, wiecie co? Tego undercover kopa można byłoby odwalić, ale ja nie wiem, czy ja w dwa magazynki uda mi się to zrobić, nie? Tak naprawdę. Czy dwa magazynki mi starczą na tę całą zabawę? Dobra, szybko. Bo musimy coś zarobić, wiecie co? Bo ma być ponoć aktualizacja jakaś giga duża. Niedługo. Więc musimy cokolwiek zarobić na tę aktualizację. A jak najlepiej zarobić? No oczywiście na kradzieży. No przecież nie na uczciwej pracy. Nie, nie w tej grze. To się nie oszukujmy. Gdyby uczciwą pracą można byłoby zarobić choć trochę z tego, co można zarobić na kradzieży, to ludzie by uczciwie pracowali, mówię wam. Tak by to kurczę wyglądało. A tak to no, no nic niestety na tym nie zyskamy. Dobra, jest jakiś chłop. Przyjechał sobie tutaj. Pytanie brzmi, czy on jest dobry, czy on jest zły, ten e, ziutek.
O, to jest poważne pytanie. Jak on będzie kradł, to trochę lipa, nie? Co on chce, ten ziomek? Kolejny jeszcze przyjechał ziutek jakiś. Liczymy na to, że on nie jest policjantem. Tu, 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 ja tu jestem tylko tak przypadkiem całkowicie. Dobra, można okraść, można okraść. Widzę to. Znowu ktoś przyjechał. Najgorzej, nie, nie wiadomo, który jest policjantem. Jak zobaczymy tego skina, ziutka jednego, to strzelamy od razu do niego. Od razu strzelamy do typa, jeżeli to będzie ten. To jest policjant chyba, nie? Łup. Dobra, spadam stąd, powiem wam. Dobra, ja stąd zjeżdżam. Tu się za gęsto zrobiło w tym momencie, powiem wam. I to tak zdecydowanie za gęsto się zrobiło. Ja sobie zjadę, ale powiem wam, że wiecie co? Można byłoby niby zjechać, wejść do wody i spróbować jakby od strony wody tam wskoczyć. Czekajcie, dam, damy radę od strony wody w ogóle wejść jakoś na ten statek. Wiem, że od drugiej strony się da. Dobra, ktoś do kogoś strzela. Pytanie brzmi, kto do kogo? Kto jest policjantem na tym statku? Czy ten gość jest policjantem, czy kim on jest w ogóle, nie? To jest ważna kwestia dosyć. No strzelają się! Nie mam jakoś potężnie dużo amunicji. I to jest też mój problem. Mamy w teorii H P na, na fullu. Jeszcze, póki co. Tu jest ten... Yy, tu jest ta gorsza rzecz, którą mo- możemy ukraść. Dobra, myślicie, że dobrzy wygrali tutaj, czy źli? Na tym statku teraz. Coraz więcej policji jest na serwerze, powiem wam. Niedobrze się robi. No cóż. Detonujemy, kradniemy i zwiewamy od razu. O kurczę, broń się akurat nie trafiła. Kradniemy, kradniemy, kradniemy. Nie wiem, czy tu ktoś w ogóle jest. Tak, policja tu jedzie.
No nie mówcie, że od mojej strony akuratnie policja przyjedzie. Nie, to karetka, to karetka. Glocka ukradliśmy. To mamy Glocka na sprzedaż w takim razie. Dobra, zawijamy się tędy od tyłu. Jakby, od kolei podjedziemy sobie. I teraz ta... A możemy koleją w ogóle pojechać? To, to jest dobre pytanie, nie? Czy ja mogę... Byłbym w stanie tędy przejechać. Tym moim pojazdem, czy nie? Bo jak tak, to byłoby całkiem nieźle, nie? Moglibyśmy ominąć w ten sposób naprawdę sporo rzeczy, typu policja. O kurczę, może być ciężko, powiem wam jednak. Dobra, musimy wypchać ten samochód jednak z torów. Ja pierdzielę, no te tory jednak nie oddały. Ej, w ogóle na czym ja straciłem pół H P? Tak pytam całkowicie poważnie, nie? Na, na czym ja to H P straciłem w tym momencie? Na zeskoku, na wybuchu, czy, czy na czym? Dobra, ja bym chciał ruszyć. Przede wszystkim. O kurczę, chyba się zablokowaliśmy na tych torach. Już nie wyjedziemy z tych torów, proszę państwa. No dobra, to liczymy, że gdzieś tymi torami dojedziemy jednak. W takim razie, skoro z nich nie wyjadę. O kurcze pieczone, nie. Najgorzej, widzowie, no nie, nie wiedziałem, że to tak zadziała. No nawet, nawet mi nie mówcie takich rzeczy. Nawet mi takich rzeczy nie mówcie. Chyba będziemy musieli się zresetować jakoś, ale w jaki sposób to, to ja nie wiem. No, tu, tutaj będzie ciężko nam cokolwiek zrobić. W teorii tutaj też nikt nie przyjedzie, więc byłbym tu bezpieczny. Aha, ale nie, niestety, to nie jest miejsce, w którym powinniśmy się znaleźć. Dobra, robimy tu cięcie. No dobra, jesteśmy od nowa zrespieni. Nie wiem, czy to jest ten sam serwer nawet. Eee, Okej, okej. Okej, trafiliśmy chyba przypadkowo na serwer z mniejszą ilością policjantów. Ale gość nas palnął. Typie, co ty robisz w ogóle? Żeś w nas wjechał przecież. Dobra, jedziemy stąd, to jest najważniejsza informacja. Mamy full H P, więc to też jest całkiem fajnie. Eee, u dealera moglibyśmy sprzedać, tak? U dealera moglibyśmy sprzedać broń. Więc zrobimy takie kółko i sprzedamy faktycznie broń.
Może wiecie, sprzedamy całkowicie broń yy, i będziemy w stanie dzięki temu, chociaż nie no, jak sprzedam całkowicie broń, no to wiecie, to nie, nie będzie mnie na nic stać, nie będę mógł nic zrobić, a i tak trzeba będzie poczekać trochę czasu. Także Glocka sprzedam na pewno. M P pięć i tak mamy mało teraz w magazynku. Dobra, sprzedaliśmy broń i teraz powinniśmy móc już uciec, tak mi się wydaje. No cóż, no to teraz zwykły czas ucieczki przed policją. Ewentualnie jeszcze popełnimy jakąś zbrodnię. Na przykład można byłoby na jubilera napaść. Na jubilera tak naprawdę, wiecie, nic nie potrzebujemy do jubilera mieć. Do jubilera po prostu sobie podjedziemy i może coś ukradniemy. Także, żeby nie tracić, wiecie, czasu, żeby nie tracić kasy na, na właśnie broń jakąś, to tak zrobimy. Jedziemy do jubilera i tam postaramy się coś jeszcze ukraść. Dobra, gościu, jedź tą ciężarówką szybciej, pajacu. No jedź tą ciężarówką. Ja pierdzielę, ale tą ciężarówką jedzie chłop. Nieźle. Dobra, tu jest do stówy, to niedobrze. Jadę trochę szybciej niż stówę. Dobra, zjechaliśmy sobie. Mam nadzieję, że fotoradar nas tu nie ciepnie. O kurczę, na górze się strzelają już. Gdzieś jubiler, ta okolica? Ja pierdykam, to niemożliwe, że akuratnie teraz się musiało wydarzyć. Jak ja tu jadę. A ta policja we mnie zaraz wiedzie, czy, czy gdzie? No zobaczymy. To są policjanci, ale w ogóle nie powinni o mnie myśleć. Co on robi? No i patrzcie, on wjeżdża se w zwykłego człowieka, który jedzie do... Patrzcie, patrzcie na to. I to jest policja właśnie. I to jest policja. Ja sobie jadę randomowo. Nawet mojego samochodu nie widział. Ja sobie po prostu tędy jadę. A on już! Wjeżdżam w ciebie, draniu! Przed chwilą, chłopie, miałeś tutaj dwóch uciekinierów. To czemu ich nie będziesz gonił? No co on robi w ogóle, ty? Co on odwala za szajs, ziomo? Ale tak faktycznie, widzicie, to, to jest najgorsze. Ja tu nic nie zrobiłem, a chłop mnie goni, nie? Za nic yy, całkowicie. Jestem tu goniony yy, za nic. Po prostu. Stwierdziłem, że sobie przejadę obok. Policja jechała, nic z nimi nie zrobili. Dobra, lecimy, uciekamy na dół. Uciekamy jak najszybciej możemy, proszę państwa, teraz. Znowu chyba musimy uciec w to samo miejsce, w którym byliśmy wcześniej. Dobra, on uderzył. Bardzo dobrze. Niech tam uderza. Czemu myśmy zwolnili nagle?
Co jest? Czemu nas zwolniło? Dobra. Przez kamyki jedziemy. A co? Przez kamyczki sobie przejedziemy. Ty, ale w ogóle dlaczego mnie ścigają? Ja rozumiem, że ja mam cztery gwiazdki, ale ten gość był naocznym świadkiem. Wiecie, ten gość był naocznym świadkiem tego, co się tam działo. Jak okradali jubilera. I nie pojechał za ziomkami od jubilera, nie? Którzy okradli jubilera. Tylko za mną nagle. Po prostu randomowo wjechał w pierwszy samochód, który zobaczył. Nawet do mnie w sumie nie strzelali, ani nic takiego. Nie wiem, gdzie oni są w tym momencie. Ale mniej więcej obserwuję swoje tyły, obserwuję swój przód. Ich tu nie widzę. Trzy minuty musimy wyczekać, nie? Na szczęście ta policja jest nieudolna i nie potrafili mnie złapać, mimo wszystkich randomowych jeszcze samochodów, które jeszcze wtedy przyjechały, nie? To też ciekawostka. Ile samochodów jeszcze randomowych nagle się tam pojawiło? Przecież były dwa samochody policyjne, dwa kolejne randomowe we mnie tam wjeżdżały. Jakieś kolejne samochodziki, wszystko. Ale to i tak tylko ja byłem podejrzany. No nieźle. Dobra, może sobie już pojechali albo coś. Może wiecie, zrobili teraz barykadę na drodze i na przykład nie przepuszczają nikogo, ale no powiem tak, no na mnie to nie działa, proszę państwa. Na mnie to nie działa. Szkoda tylko mi jednej rzeczy, że tak naprawdę w tym kryminal mamy ledwo pięć tysięcy, więc byśmy prawie nic nie zarobili, nie? Dosłownie, prawie nic y, żeśmy nie zarobili i... A, a takie są nasze poszukiwania. Ale to nasze poszukiwania, z tego co ja pamiętam, yy, to są za Assault with Firearm przede wszystkim siedemnaście razy. Za dwa razy tę bombkę, property damage, container robbery, ale myśmy po prostu atakowali bronią e, ziomków, nie? Policjantów. No dobra, jeszcze minuta i kontynuujemy odcinek. Oho, proszę, proszę państwa, zaraz zgubimy policję, a słyszałem jakiś wybuch w okolicy. Wydaje mi się, że to ktoś napada na kontener właśnie w tym momencie. Wiecie, co by było dobre? Jakbym tam poszedł i zabrał jakąś rzecz, którą ktoś zdobył właśnie w tym kontenerze. I proszę państwa, mamy to! Nie jesteśmy już poszukiwani. Teraz y, policja może mi co najwyżej potracić punkty na mnie. Patrzcie, ja tu specjalnie przyjadę, żeby wam pokazać, że policja w kulki leci. Zostawiam samochód swój, idę na górę. Nie jestem w ogóle o nic podejrzany, nie mam ani jednej gwiazdki, a policja i tak do mnie się będzie siepać i ode mnie chcieć rzeczy, nie? O, tu była przed chwilą bombka, która wybuchła.
I chłop okradł właśnie i ucieka. Patrzcie na to. A nie, tu jeszcze drugi jest, ty. Ja tu będę stał i po prostu się będę patrzył na to, co się tu odwala. O, ty, otwarte jest. To ja tam wbiegam jednak, sorry. Dostałem trzy gwiazdki za to, no nie. Dostałem trzy gwiazdki, ukradłem mu coś. Proszę państwa, właśnie to oznacza być prawdziwym złodziejem. Ale za co ja dostałem kryminal? Co ja zrobiłem złego teraz? Container robbery, bo se wszedłem po prostu do, do tego konteneru. Ja pierdykam, ale to jest dziewięćset, wiecie, to tam tysiąc w te, tysiąc w tamto, w tamtą po prostu. Dobra, jedziemy stąd, jedziemy po prostu. Jedziemy sobie dalej. Mamy ty tysiaka za darmo. Ja nie musiałem wydawać na bombkę. Oni wydali na bombkę. To, to jest jedna rzecz. Dobra, czy oszukam to przejeżdżając tędy? Aha, tu też jest czerwone. No to nieźle mnie zrobili, ty. Dobra, jak przejadę teraz tu, to jest zielone, nie? No dobra, tu mamy zielone, faktycznie. To przejeżdżamy na zielonym, żeby nie było. Teraz to ile mnie będą ścigać za to? dziesięć minut w ogóle będą mnie za to ścigać, no nieźle. To idziemy, kontynuujemy naszą przygodę z kradzieżą na tym serwerze jednak. A policji jest znowu więcej, nie? Ja pierdzielę, za każdym razem jest coraz więcej policji na serwerze, tylko więcej i więcej by chcieli. Dobra, to ja zobaczę, czy na przykład mogę tool shop okraść jeszcze. Spróbuję takich prostych kradzieży, które nie wymagają broni. Eee, o, jednak nie, nie można, już ktoś okradł. Nie wymagają broni, nie, wy, nie wymagają nakładu finansowego przeze mnie jakiego żadnego, nie? Tylko po prostu przychodzę i kradnę i nara robię i wtedy uciekamy sobie. W ten sposób spróbuję to zrobić. I tutaj jest o jakiś vehicle dealership, ale ja nie wiem, czy ja mogę ich okraść. Chyba nie można aku- akuratnie. Akuratnie ich jako jedynych chyba okraść się nie da. Eee, no to co? Dwa razy w lewo i do R S Fuel lecimy. Spróbować kogoś okraść to jest mój cel na ten moment, bo i tak mamy gwiazdki, nie? Przez chwilę się pocieszyliśmy, bo nie mieliśmy gwiazdek, no ale znowu mamy, niestety. Dobra, Emergency Hamburg, dlatego niemiecka flaga, niedobrze. Dobra, i tutaj. Ta policja jest zajęta. Tutaj policja w ogóle nie przyjeżdża. To jest, to nie jest ich rewir. O, może ze stacji benzynowej faktycznie dużo się uda ukraść.
Ja pierdzielę, kradnij hajs. To jest po tysiąc jakby kradnę. To pięć tysięcy mógłbym z tego o, ukraść. Pytanie, czy to będzie warte tego. O, jakiś ziomek do mnie napisał. Pytanie brzmi, czy to jest policjant, czy to nie jest policjant. Nie. To, to policja to, to nie jest chyba, nie? To są po prostu jakieś typy randomowe. Ja sobie napadłem na stację paliw, proszę bardzo. Jedziemy sobie... O kurczę, ale przywaliłem. Jedziemy sobie stąd. Bez żadnych problemów. Tu jest do siedemdziesięciu. Więc ja mogę jechać i tyle właśnie. Dobra, sprawdźmy sobie telefon. Policjantów coraz więcej znowu. Niedobrze, niedobrze dla nas. Eee, trzy tysiące mamy teraz, eee, które ukradłem. I ta policja zaraz się po prostu na nas wdupcy. Bez żadnych dowodów, nie? Bez niczego. Ta policja po prostu w nas wjedzie. Tak o, żeby wjechać. Dobra, gościu, palotę. Tam ktoś, mam wrażenie, że policjantów rozwala. Oby, oby, oby. Jeżeli ktoś teraz rozwala policję, to byłoby w sumie najlepiej na świecie. Bo ja bym mógł, wiecie, kraść za ten czas, nie? Oj, tutaj jest co? Policjanie, jest... Yy, straż pożarna chciałem powiedzieć, jest karetka, jest policja jakaś przy tym. I teraz jedziemy sobie tutaj, kolejny policjant. Niestety. A my nie chcemy mieć do czynienia z policją. Też. No i znowu mnie walnął chłop. Jesus. Po prostu palnął i zaraz, o, te... Patrzcie, dobrze, nawet napa- wjechałem w policjanta, czy tam on we mnie trochę, ale nawet się na mnie nie rzucił. Bardzo dobrze, bardzo dobre zachowanie, panowie policjanci. Tym mogę napaść. O kurczę, to byłby bardzo zły napad w tym miejscu, powiem wam. No cóż. Powoli ja myślę, że będziemy się żegnać z tym odcinkiem. Ja czekam przede wszystkim na aktualizację. Jak myślicie, co będzie w nowej aktualizacji? I czy faktycznie będzie to taka dobra aktualizacja, jak o tym na razie ludzie gdzieś tam mówią? Także ja dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.